Dodał o tym post.
No wiem, widziałem, no.
Ale <laughs> myślałem, <laughs> już o tym słyszałem wcześniej, że papież zmarł i myślałem, zanim przeczytałem treść, to myślałem, że <laughs> Fabrizio Romano nawet o śmierci papieża poinformował przed czasem, ale jednak nie.
<laughs> Ja pierdolę.
Mógłby nagrać, mógłby nagra- nagrać odcinek Here we go!
No.
Pope Francis is dead. Wiesz, że jesteś niebieski?
Aha. <laughs> A ja to zrobiłem, zrobiłem jakiś gołterski rajd <laughs> przez przypadek.
No. To się nagrywa?
No.
To dobrze.
O ja chyba za mocno. A, nie no, za mocno.
Ja!
Eee, ktoś napisał Here we go, Fra Pope Francisco to heaven.
<laughs>
Myślę, że <laughs> Fabrizio Romano jest takim goatem, że przewidział śmierć papieża.
No.
No mógł mieć jakieś inside info przed tym, jak ogłosili.
Właśnie, jestem ciekaw. Here we go.
W końcu jest Włochem, nie?
Tak?
No nie wiedziałeś, że, że Fabrizio Romano jest Włochem?
Yy. A, no, znaczy ma, ale, ale on ma chyba jakieś y, korzenie skądś indziej.
Ja.
Gdzieś inąd.
Fabrizio Romano?
Tak mi się wydaje.
No ale on wstawił ostatnio coś tam, że back home i był w Napoli. Napoli.
To możliwe, no ale chodzi o to, że jakieś korzenie ma.
Ha.
Skądś jeszcze.
No to pewnie tak. Ach. No jakim cudem, no.
Aha. Ej, to jest ten Chitinho, który, od którego nazywałeś ten
No, jakiś shit jakiś. Ej, to jest z polskiej kla- y, ekstraklasy klub on ma.
Widzew Łódź, no. Kurde, ten pierwszy mecz w, y, po zmianie klubów jest zawsze ciężki, bo y, nie mogę się przyzwyczaić do kolorów.
No już się przyzwyczaiłem. Tylko na początku zapomniałem.
No, ale zrobić gołterski rajd, więc.
No. Pewnie się nie spodziewał, że po prostu będę do przodu biegł.
Mm.
Eee. Ja.
Ja.
Panie, w, y, trzeciego maja uniwersytet niby organizuje jakiś taki y, piłkarski, ale taki, wiesz, no nie jakiś na maksa tryharderski, tylko taki na frajdę.
Turniej? No. No.
Tylko że tam jest, <laughs> tam mają grać zmiksowane płciowo drużyny. Nawet nie wiem, nawet nie wiem, czy w naszym wydziale znajdziemy, kurde, na tyle dziewczyn.
He. He. No właśnie. No ale to... To jest wymóg, że muszą być mieszane?
No. No bo przecież inaczej będzie nie fair, jak ktoś nie będzie, <laughs> będzie mieć tylko chłopaków.
No to... No to musiał, musielibyście to zgłosić, tą nieprawidłowość.
No. Ale co?
No, że może u was nie być tyle dziewczyn.
Aha. No to pewnie ich nie obchodzi to.
I, albo może nie być tyle dziewczyn.
Aha, to po prostu nie będziecie mogli brać udziału?
No, no panie, przecież wiesz jak to jest, przecież wtedy chyba raczej wygramy, <laughs> jak...
No, domyślam się, ale... No, no. No to nie wasza wina, no to może wy będziecie mogli przejść do jakichś innych zespołów.
Ale...
Albo gdzie, albo w którymś, yy, w którym, na którymś wydziale może będzie wystarczająco dużo chętnych dziewczyn, które będą mogły do was.
Co na którymś chodzi o to, że na naszym, to są, to jest, to jest jakby, każdy wydział ma mieć swoją drużynę.
No tak, no i może na którymś wydziale będzie wystarczająco dużo dziewczyn.
Ej, karny.
W sensie ponad więcej, nawet więcej niż chcieli.
No to i będą chcieli grać dla naszego wydziału?
No nie wiem, no przecież tak jak dla Friday, no to, to nie finał Champions League, no.
No dobra, no ale, no, no nie, no ale jednak, jednak rywalizacja ma być, no ale nie jakiś kurde.
No tak, no, no to... No to co?
Nie wiem. Przynajmniej nie ja muszę się tym zajmować, więc...
No. A w końcu, bo kiedyś dawno mówiłeś mi, że musi robić jakąś stronę na jakieś ten, drzwi otwarte czy coś takiego.
No.
I, to, i jak to się skończyło?
Targi pracy. No także zrobiliśmy i tyle.
Aha.
Już były te targi, były dwudziestego szóstego maja, marca.
A, to niedawno całkiem.
No.
I musiałeś tam też być fizycznie, czy tylko twoja rola się ograniczała do tego, że...
Nie musiałem. Nie, nie musiałem, ale... Ale byłem. Kurde!
Aha, fajno.
No rozmawiałem z tymi szczocharami z rynku.
Dałeś im swoje C V?
Nie, nikt nie dawał. Tak by pewnie wrzucili do śmietnika i powiedzieli, że online trzeba, że, że online trzeba szukać.
No dobra, ale to nawet nie C V, tylko taką ten, jak w American Psycho, tą wizytówkę.
Ugh. <laughs> Fajnie. Musiałbym znaleźć ten sam kolor.
Musisz mieć najlepszą teksturę dla wizytówki. No. Tą samą czcionkę jeszcze.
Hmm. Czcionka kał. Czcionka Minecraftowa może?
To moja ulubiona czcionka.
Taka <laughs> Jak? To jest spalony w ogóle. Ja właśnie. Ta czcionka z Enchanting Table?
To jest w ogóle do odczytania.
Nie. Specjalnie jest taki. <clears throat>
Trochę dostajemy oklep.
No ale on też jakiś z kamerskiego strzelał chyba.
No to prawda.
I patrz, i takie coś na przykład. Hm. Panie Korea to goat?
A. No, tylko nie wiem, czemu się odbił jak od ściany od tej kobiety. Jakby to był Prime Rüdiger.
Może jest. Ja kurde.
Aha.
Jezu, no.
Panie. Ciekawe, co by mi powiedzieli w tym...
No.
Na tym turnieju, gdybym im powiedział, że się identyfikuję jako kobieta.
<laughs>
Przecież by nie mogli mi powiedzieć, że nie, no bo... bo
No, jeśli twój uniwersytet jest woke, no to...
no wiadomo, że jest. Każdy w Szwecji jest. Ale coś czuję, że wtedy by nagle nie byli w tym momencie.
<laughs>
Smaria, ile razy ma dostawać? Mówię, że jakiś shit ma. Handicap totalny. To w ogóle spalony. Jezus. <laughs> Po prostu ile szans dostanie od gry?
I tak dostał za mało.
No, nie wiem.
A my się nie możemy przebić.
No.
I w ogóle po jakichś randomowych odbitkach ta piłka jest idealnie przyklejana do jego stopy.
Korea. Południowa i północna. Kurde. Jo.
Ja pielam.
A w ogóle on ma Casillasa, nie?
To.
<clears throat> Di Natale chyba też. Co to jest za skrót R T S w ogóle?
Nie wiem.
W ogóle R T S to jest ten...
Dla mnie to on ma na nazwę Widzew, jak Widzew Łódź.
No. Ale R T S jest w logo. R T S Łódź. Wiesz?
Nie wiem.
W ogóle...
Nie wiem.
Panie...
No.
No oskamiłeś mnie, no teraz zapomniałem, co chciałem powiedzieć.
Coś o uniwersytecie?
Nie. Koł...
O R T S, o Łodzi.
Aha, no właśnie. R T S to jest gatunek gry, kurde. Tak jak F P S na przykład.
Jaki? Aha.
No coś tam... Tactical shooter jakiś, ale nie wiem, co to jest R.
Bardziej bym się, bardziej bym się spodziewał, że R T S to tak jak R T X, jakaś karta graficzna.
Hm. No, no nie, no bo R T X jest kartą.
No, ale może jakiś wcześniejszy model, no.
To był G T X.
No, tego nie wiedziałem.
Smar.
Fajnie, że się nie mogłem cały czas zmienić w Rudigera, a cały czas klikałem, żeby się zmienić w Rudigera. Ja pier...
W ogóle to są Polacy, bo jakiś Mateusz miał nick.
No wiadomo, że to są Polacy, jak Widzew Łódź.
No, czy ja wiem, niektórzy tak randomowe mają.
No nie no panie, i miał nazwę Widzew Łódź jeszcze.
A, okej. No to jest z Łodzi pewnie.
No na pewno, przecież nikt inny nie kibicuje Widzewowi.
Haha.
Jest jeszcze jeden klub w, w Łodzi, z Łodzi, nazywa się L K S Łódź i się strasznie nienawidzą ci wszyscy kibice L K S-u z kibicami Widzewa.
No nie. Nawet by lepiej chyba to było strzelać z dystansu.
Co to jest?
O.
Co to jest? Jak on w ogóle to strzelił? Czy to jest ona? Nie on.
Nie, to jest chyba... To nie jest Forlan jakiś, czy ktoś?
Szewczenko. Szewczenko chyba.
Nie. Z takimi włosami długimi?
No takie miał.
Jaki golas.
Łahaha. Szewczenko to ukr. Tego gola dedykuję Preziemu.
No.
A debil zatrzyma. Czy my potrzebujemy zmiany?
Faust Sztomited. Ale Neandertalczyk. Carlos Neves chyba. Czy Tevez, czy Neves, jak się...
No. Tevez jest strasznym brzydalem.
Panie, jak ja się kiedyś pytałem, jaki piłkarz wygląda jak Neandertalczyk, to nikt, nikt z was nie wiedział.
No nie pomyślałem o nim, bo on trochę jest zapomniany przeze mnie.
Okej. On grał w City albo w P S G?
City.
Okej.
I w United.
Bo właśnie kiedyś oglądałem taki filmik na YouTubie, Historia City i, i tam był wspomniany.
Mm.
Podob, podobno, podobno też był brutalem.
Ale grał też w United właśnie. Yy, no, na takiego wygląda. <laughs> Ja.
Ach, co nie trafił jak? Ale w sumie z lewej strzelał.
Ale ma pięć gwiazdek słabszej nogi, to nie powinno mieć znaczenia w takiej sytuacji.
No dlatego ja myślę, że to i tak nie znaczy, że ta noga jest tak dobra jak lepsza. Sorry.
No ale tak, ale w takiej sytuacji to nie powinno mieć znaczenia. To jest wykończenie, on ma ileś dziewięćdziesiąt ileś wykończenia, dziewięćdziesiąt pięć czy coś takiego. I pięć gwiazdek słabszej nogi to powinno, to, to z reguły jest gol. Po prostu jakiś handicap chyba się tutaj wdarł.
Czy jak zwykle.
No.
Mendy. No kurde, nawet z obrotu nie zdążę zrobić.
Spalony.
Co to w ogóle jest z takimi długimi czarnymi włosami u niego?
No Carlos Tevez chyba.
A, mi przypomina tych debilów z bandaną w Pro Clubs.
No.
Czy tam z duragiem, czy jak to się nazywa.
No kurde! Dobra.
Kurde, mi zmieniło się nagle.
Tak, to jest Carlos Tevez.
Ale ograny.
Dobra.
W ogóle Vini i Camavinga nieźle ograli wczoraj.
No.
Jezu. Rodrigo. No ja... Rodrigo niezły strzał zablokował, ale zapomniałem, że tylko Rafinha też gra defensywnie.
No. No ku- Co tam się dzieje? Co tam się dzieje?
Aha, i... Sorry.
Pierlambo.
Aha. Nie, on musi grać z kontry. Aha.
Jezus Maria, jaki shit. O, Cantona. Pewnie wtedy, kiedy jeszcze był przy, kurde, przy zdrowym rozsądku.
Kiedy w ogóle Darwin Núñez odejdzie z Liverpool?
Nie wiem. <laughs> Czekasz na to? Żeby go...
No nie wiem, dziwię się, że tak długo tam jest. A w ogóle dlaczego taki był hype na Kloppa, a teraz nagle się okazało, że w ogóle nie przyjdzie?
Nie wiem. Muszę jeszcze jedną zmianę zrobić, bo bym nie zdążył.
Jednak chyba będzie Xabi, nie?
Pewnie tak. Dobra.
Ja.
A. Face Mateusz.
No co oni już time wastują, kurde. Jakie kurna szmaty. Co to jest? Ja pierdolę.
No.
Jaki bramkarz coś takiego w ogóle broni stopą? Jezu!
Ha? No. Sziciory z nich.